W Raciborzu trwa remont ulicy Rybnickiej. Wkrótce zostanie przywrócony ruch dwukierunkowy na kolejnym odcinku modernizowanej drogi. Ulica Rybnicka jest remontowana od lipca 2023 roku. Utrudnienia związane są z ruchem drogowym w różnych jej odcinkach. Blokada części drogi na moście nad kanałem Ulga powodowała największe utrudnienia dla mieszkańców, zwłaszcza w godzinach wzmożonego ruchu. Już od kilku dni w tym miejscu powrócił ruch dwukierunkowy i zakończono tam roboty drogowe. Jak informuje magistrat, kolejny odcinek Rybnickiej wkrótce będzie odblokowany.
Już 28 maja planowane jest zakończenie remontu generalnego ulicy Rybnickiej na odcinku od ulicy Zielonej do ulicy Piaskowej. To będzie jakby już drugi, kolejny odcinek otwarty po odcinku obejmującym od ronda przy ulicy Piaskowej do kanału Ulga, który już jest przejezdny w obydwu stronach i zakończony.
Tymczasowy ruch jednostronny na odcinku od ronda przy obwodnicy do centrum miasta, gdzie remont przede wszystkim utrudnia dojazd do posesji prywatnych oraz firm, potrwa jeszcze kilka dni.
Trwają właśnie ostatnie prace wykończeniowe na ulicy Rybnickiej, właśnie od tej ulicy Zielonej do ronda z ulicą Piaskową. Pozostałe do wykonania jedynie prace związane z pomalowaniem nawierzchni, oznakowaniem poziomym, a także trwają jeszcze prace wykończeniowe przy chodniku i na ścieżce rowerowej. Tak więc już od 28 maja prace zostaną zakończone, ruch będzie dwukierunkowy i wszelkie uciążliwości powinny zniknąć.
Zapowiadane zakończenie robót drogowych na odcinku ulicy Rybnickiej przywróci ruch drogowy w obu kierunkach. Remont obejmuje drogę oraz infrastrukturę wokół niej. Po zakończonej modernizacji poprawi się komfort i bezpieczeństwo uczestników ruchu drogowego, w tym również pieszych.